Witam, witam, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj walczymy z doktorem Thraxem. Oczywiście nie jest to bar- tak łatwy przeciwnik. Jest on po prostu bardzo mocny i ciężko będzie w ogóle go pokonać, ale jak użyję odpowiednich rzeczy, no to no go pokonam. Po prostu, no jak ja tu dobrze widzę, po prostu. Dobra, buduj buldożer. No co ty robisz? Naprawdę. Okej, okej, okej. Okay. Gwiazdki. Nie potrzebuję nic takiego z gwiazdek generalskich, co jest aktualnie dopiero teraz dostępne, a to będzie ciekawe, bo ogólnie, no, co ja mogę powiedzieć? Tu doktor Thrax jest potężny, będę podążał po bardzo podobnym schematem, co w, przypad- co w przypadku takiego pewnego legionisty generalskiego. Już o nim kiedyś wspominałem i tym razem akurat y, ten schemat będzie taki jak u, u niego w przypadku bitwy z Demolką, czyli no Thrax i Demolka kompletnie, kompletnie inne, to są kompletnie dwie inne postacie, które mają kompletnie dwie inne te dwie inne cele. Akurat ten to ma bardziej taki cel, cel zagrożenia, zagrożenia ludziom, bo ma broń chemiczną, a za to Demolka jest, jest akurat od, od, jest tak zwanym ekspertem demolowania. Eks, w sumie nawet na początku mówił u siebie ekspert od demolki, w czym mogę pomóc. Właśnie dla ta, właśnie dlatego to jest naprawdę, to są dwie kompletnie inne postacie. O, dobra, o, rozwalone, nawet dobrze, bo o to mi chodziło, to miałoby zostać rozwalone, okej. Okay. Jasne, wieżyczka. Tylko nie strzelaj do tunelu, wieżyczko, no mówiłem ci, nie strzelaj do tunelu. Czy ja niewyraźnie mówię? Czy ja niewyraźnie mówię? Dobra, okej. No nie, naprawiaj ją, ty człowieku, buldożerze, okej. Naprawdę, naprawdę. O nie.
Okej, jasne. Udało się. Okej, troszkę się udało. E, Comanche, Comanche, Comanche. Nie! Dlaczego buldożer? Dlaczego? Okej, okej, okej. Dobra, rozwalać. A? A? No, na pewno. E, o, kaput. Eee, do tego też strzelaj. Okej. Hmm. Okej, okej, okej. O, jasne, jasne, jasne. Hmm. Okej. Okej, okej, nie wiem, dlaczego on się skupia na tym, żeby zniszczyć mój buldożer, ale to jest naprawdę dziwne i nie wierzę, że on ma na celu zrobienie tego też ze mną. To jest naprawdę niemiłe już, a szczególnie jak ma to być coś takiego. Okej, okej. Dobra. Eee... Dobra, tutaj zalało się wąglikiem wszystko, dlatego muszę po prostu tutaj... O nie! Nie! Zostaw mnie! Nie, nie wysyłaj tej bzdury! To, na, to nie jest śmieszne! Nie wysyłaj takich bzdur, panie doktorze Thraxie. To nie jest śmieszne, jakbyś nie wiedział, a poza tym jest to, jest to bardzo irytujące, a poza tym... E, dobra, nieważne. Buldożer, buduj. Jasne. A? Dobra. Potrzebuję po prostu czegoś, żeby pozbyć się tego. O, jasne. To się przyda. O, toksyczne traktorki. Hmm. Nie wiem, czy będę musiał ich aż tyle, ich aż, nie wiem, czy będę musiał się aż tak przed nimi bronić. One nie są wcale potężne, tylko słabe. One są dobre jedynie na piechotę i czołgi, bo w sumie to jednostki stworzone do walki z innymi jednostkami, a nie z budynkami czy tam obroną. No dobra, Dobra, cofam moje słowa o tym, że z obroną, bo z niektórą obroną, jak na przykład Stinger Side, są po prostu niezawodne, bo mogą zastrzelić tych, znaczy zalać tych, co siedzą w tych okopach. Przez to można po prostu sobie dobrze tutaj porobić. O, nie masz jeszcze swojej broni, panie doktor Thrax, a ja już będę ją miał, tylko po prostu za chwilę. Um. O, i się udało. Okej, okej. Buduj, buduj, buduj. Dobra, nieważne. I tak temu żołnierzowi nie uda się, on pewnie ta kopalnia zginie, ale no cóż, ważne, że w ogóle chociaż trochę będę miał dostępu przez chwilę do ropy. Tutaj mam ropę jedną, e, tutaj jest bunkier, więc no nie, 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 co ten kład robi? O, dobra, jasne. Hmm. Okej, okej. Um, o czym ty mówisz, panie doktor Thrax? O, o nie, <laughs> tutaj jest dziura po moim buldożerze. E, okej. O, ho, ho. Dobra. U, nie, u, oj, chyba ci się nie udało, e, panie doktor Thrax. O nie, ten kład jest straszny. On jest straszny, ten kład. On jest szalenie potężną jednostką. O, ho, ho, ho. Fajnie, fajnie, fajnie. E, Okej. E, nie wiem. E, tutaj zbombardować, czy może bardziej tutaj? Nie wiem. A, rozwalę mu broń, zanim jeszcze w ogóle ją zbuduję. A, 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 a. Nie, nie to! Dobra, pomieszało mi się na klawiaturze i zamiast P kliknąłem M. Ale dobra, nieważne. O, mam pieniądze. Mam pieniądze, a doktor Thrax nie ma swoje, nie ma swojego ważnego składniku dla swoich chemikali, więc to jest już jakieś osiągnięcie, okej. Hmm. No, no i siatka. No, okej. Okej. Właśnie. Atakujcie, atakujcie. Ha, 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 ha. Dobra. Nie! O, ale udało się. Ważne, że się udało. Dobra.
Okej, okej, okej. Wy się naprawiajcie, szczególnie ten jeden. A ten <laughs> od razu, co ten, co tu się pojawił. Jasne, jasne. E, ambulanse. E, nie, no nie aż tyle. Potrzebuję tylko jeden ambulans. W, w zupełności wystarczy po prostu. Okej, nie wiem, jaki to ma sens, ale on będzie bombardował również swoich ludzi, jeśli po prostu użyje swojego wągliku nie tam, gdzie trzeba. Okej, ty, ty jakby co możesz już tu cały czas pryskać przez ten czas. Ty pryskaj tu cały czas. Nieważne, czy, nieważne, czy będzie wiosna, lato, jesień, czy zima, ale on ma cały czas tu pryskać. E, najwyżej, najpewniej on cały czas tu będzie pryskał. E, dobra, ty, za, wy aurory, o, rozwalone, rozwalone, tak, tak. No i po siatce, e, komancze, komancze, jak, gdzie straciłem jednostkę? A no tak, tutaj, jak ja mogłem nie wiedzieć. O nie! O nie, o nie, o nie. E, to było naprawdę cie-, to było, to naprawdę dziwne, to jest naprawdę mocarny doktor Thrax. E, on w sensie to naprawdę mocarny generał jest. Nie spodziewałem się, że aż tak to będzie, że aż tak mocno to zajdzie, ale nie. O, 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 o. I kaput, kaput, ha, ha, ha. Dobra. E, jasne, komancze, e, jasne, jasne, buduj tu reaktor, stawiaj, a nie, nie ma, <laughs> nie mam już pieniędzy, potrzebuję więcej pieniędzy, e, będzie to bardzo mocne. E, e, tutaj kopalnia zarabia, oho, aha, aha, no już ci wierzę, panie doktor Thrax, ha, ha, ha. O, ty już tutaj budujesz swoją broń, ale ja już mam swoją broń gotową. A, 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 a. A, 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 a. Nie wiem, z czego ty się śmiejesz, panie doktor Thrax, bo to ja się, bo to ja, akurat to jest mój moment, bo z, z tego co wiem, to po prostu ten, ta, ta broń, ten deszcz z kiudów nie powinien nigdy powstać, ale jednak powstał, dlatego teraz go rozwalę. Um, Okej, okej. Okay. Dobra. Wkłada, wstawiajcie tutaj się aurory. O nie! O, idealnie! Idealnie uciekli. Ohoho. Dobra. O, ty tu pryskasz. Jak? To jest niemożliwe! Jak? To jest niemożliwe totalnie. Jak? O, co on zrobił? E, po prostu nie wierzę w to, co się dzieje. Nie wierzę w to, co się dzieje. Nie wierzę w to, co widzę. Wszystko, wszystko się rozwala. Jak to? To jest niemożliwe. E, okej. Ale okej, okej. Dobra, może być. Okej. Ho, ho, o, o, o. No i dobra. Jasne. Jasne, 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 jasne. Dobra. Okej. Ha, ha, a, a, a. No i okej. Rozwalam to. O, o, o. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Biedne Komancze. Nie wierzę w to, co się dzieje, ale wiem jedno. Dlaczego? To wiem, że doktor Thrax wcale nie jest taki łatwy. Chociaż ja wiem, nie mówię, że myślałem, że będzie łatwiejszy, tylko po prostu mówię, że on jest naprawdę ciekawym wrogiem, który potrafi naprawdę mocno namieszać, a szczególnie jak po prostu będzie miał mnie e, zaatakować czymś, bo on naprawdę umie atakować. Okej. Rozwalić to. O, dobra. E, zniszczyć ciężarówkę! Tak! Zniszcz! Zniszczcie! Rozwaliliście ciężarówkę z bombą. O to chodziło. O nie, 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 nie! Jak? O nie! Kel! Kel! O, a, a, no tak, przecież zatruł się własną chemią. Czego innego mogłem się spodziewać po takim kalece, jaki jest ten cały, ten cały Kel. Okej. O, już tu stawiasz po raz kolejny swój deszcz z kiłów? Chcesz, żebym, yy, chcesz, żebym go powstrzymał? E, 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 e. Ohoho. No i kaput. Ha, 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 ha. No i, no i brawo, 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 brawo. O, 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 o. Aha, aha, co? Co, co to miało na celu?
To, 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 jest, to jest po prostu trochę bezcelowe. Muszę przyznać, że to jest trochę bezcelowe, jak i nawet nie przypadkiem kompletnie bezcelowe. A no, a no tak, myślałem, że straciłem te Komancze, ale on, ale ten jako jedyny się od nich oderwał. No czemu tak się ucie, ucie, uciekasz od tamtych? Co tam, straciłeś z nimi dobry kontakt, czy co? Dobra, nieważne. Nieważne, co on, co on naprawdę, jaki miał, jaki to miało sens. Um, dobra, dobra, jasne, jasne, rozwalać to, okej, okej, ha, a, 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 a. Okej, nie potrzebuję już, już walczyć z nim. I tak to za chwilę się skończy. Ja już cię rozwalam, panie doktorze Thraxie. No, lecisz, lecicie, Thunderbolty, a, a, a. Otwarta, otwarta przestrzeń. Goto, jesteście gotowi. A, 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 a. Boom! A, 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 a. O, co to, co ty się, co ty zbierasz, panie doktorze Thraxie? O, trzeba zabić tego robotnika. Trzeba zabić tego robotnika. Zabij ro, zabijcie robotnika. Zabijcie tego robotnika. Ha, ha, ha. O, dobra. Zabijcie tego robotnika. Okej. Rozwala, rozwalicie go, tak? Tak? Mówię prawdę. Tak! Rozwalili go ostatni robotnik i teraz muszę po prostu ten sztab mu rozwalić. On naprawdę... Ja będę używał swojego sztabu, żeby przyjąć większość ciosów, a on do tego, żeby bezmyślnie produkować swoje chemikalia. Nie wiem, to jest trochę, to jest trochę dziwne i bezcelowe, tak myślę. Okej. Dobra. O nie! Co ten robotnik robi? Jak on może? To jest już naprawdę niemiłe. E, Okej. Lecisz? Zrzucaj bombę! Rozwaliło ten sztab. Prawie. No, o, ostatni robotnik zginie. Tak, do tego rozwalę ten sztab mu do końca.
Okej, okej. Chyba czas nadszedł. E, wy, wydaje mi się, że dochodzimy powoli do końca tej, tej, tego potężnego meczu. Okej. E, co jest? Skąd on ma jeszcze robotników? Ej, gdzie ty mi tu? E, co ty robisz? Zostaw mnie w spokoju. Skąd ty masz tylu robotników? To naprawdę dziwne. Okej. Rozwalić to. Okej. Haha, a, a, a. Kaput. No i już nie masz żadnego robotnika chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. No i wydaje mi się, że dochodzimy do końca. A, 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 a. O, o, to wcale nie, wcale nie byłeś taki ciężki, Thraxie. Tylko wystarczyło mieć na ciebie po prostu dobry, dobry plan. Ogólnie Komancze, postarajcie się, żeby zrobić tu naprawdę dużo, bo będę musiał jeszcze raz tamtą fabrykę wojenną rozwalić, a wy rozwalajcie to coś. Co to za korek? Co to za korek ma być? Nie wiem, to jest trochę, to jest naprawdę dziwne i trochę bezcelowe. Bo jak, bo niech ktoś mi to logicznie wytłumaczy, jak on robi so, swoim własnym siłą korki. E, e, to, to było jeszcze bardziej bezcelowe. Dlaczego ta artyleria strzeliła, <coughs> strzeliła do rzeki? Co ta rzeka jej zrobiła? To jest już naprawdę niemiłe i niszczy po prostu środowisko. Oni chcą, oni chcą po prostu dziwnych rzeczy, ale jasne. Okej, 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 okej. <coughs> Okej, dobra, dobra. Wydaje mi się, że dochodzimy już do ostatecznego końca. Aurory, przygotować się. Alfy, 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 zaatakujecie. Wy rozwalcie to alfy. Okej. Rozwalone, ha, ha, ha. Ten budynek też prawie. O, i kaput. A, amerykańska potęga już was niszczy. A, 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 a. E, Komancze. No dlaczego oczywiście? Te najsłabsze zawsze muszą zostawać jako jedyne, które przetrwały. Nie wierzę w to. To jest naprawdę chamskie, chamskie, bardzo chamskie zachowanie, które nigdy nie powinno istnieć. Jasne. Um, nie wiem, co to ma na celu. To jest naprawdę bezcelowe. Jasne.
Okej. Oho. O, dobra, fabryka przetrwała, ale... A, no tak, przecież to nie robotnicy, tylko ci goście z tych nor. Okej. Okay. Dobra. Te, okej, jasne, już za chwilę to się skończy. Haha, a, a, a. Dobra. O! Już, dobra. Już to się już dzieje. Haha, rozwalcie tą kolumnę, to pewnie przewróci się na tego, a jak nie, to tu na szczęście nic nie zrobi moim komanczom. E, Okej. O, ho, ho, ho. Leci, tak, w tą stronę. No nie, no dlaczego go nie rozwaliło? Nie wierzę, dlaczego? Dlaczego to się stało? Um, on już nie ma sztabu, nie może już bombardować wąglikiem, dlatego ty po prostu zostaw tutaj się, okej. Okej, okej, okej. Dobra. Zrzucajcie bomby, ha, a, a. Giń od moich bomb. He, e, e, e. No, wydaje mi się, że to już koniec. Prawda? Tak. A, a, a. Um. No cóż, panie doktor Thrax, to było wyjątkowo szybkie zwycięstwo. Z tego co wiem, po prostu to, to ty potrzebowała nic, potrzebowała po prostu tutaj być jedna runda, a ta runda, no ogólnie pokonałem cię zaledwie w jednej rundzie, dlatego po prostu... No, co ja mogę powiedzieć? Następny film będzie z generałem Townsem. Do zobaczenia.